Od ponad dwóch tygodni każdego dnia przy ulicy Granicznej sześć grupa PomagaMY Kołobrzeg prowadzi zbiórkę dla uchodźców. Potrzebne jest wszystko, od żywności po chemię i lekarstwa.
Żele pod prysznic, szampony, balsamy, oliwki, pudery dla dzieci takich malutkich. Brakuje pampersów, jedynek, dwójek, piątek i szóstek, a także żywności w sensie puszek, konserw, słoiczków, weków, takich rzeczy podstawowych.
Każdy, kto zgłasza się po pomoc, nie odchodzi z pustymi rękoma, choć wczoraj rano pojawiły się ogromne braki, ale mieszkańcy bardzo szybko zareagowali na apel wolontariuszy z grupy Pomagamy i dzisiaj systematycznie kołobrzeżanie przychodzili z kolejnymi darami. Liczy się każda, nawet ta najmniejsza pomoc.
Wystarczy, że każdy przyniesie po dwie, trzy rzeczy i jak parę osób przyniesie, to uzbiera nam się tego bardzo dużo. Wczoraj wieczorem dostaliśmy właśnie parę rzeczy, bo wczoraj rano nie mieliśmy nic. To, co mamy, to tak jest naprawdę na kwestia paru godzin i już tego nie będzie.
Wszystkie pomieszczenia przy Granicznej sześć niemal pękają w szwach, dlatego jednym ze swoich pomieszczeń postanowił podzielić się Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Dzięki temu można przechowywać takie przedmioty jak wózki dziecięce.
Na Facebooku cały czas codziennie udostępniamy listę z brakami, którą uzupełniamy na bieżąco, więc cały czas ta lista jest. A też można przyjść tutaj do nas na Graniczną i zrobić sobie zdjęcie listy braków, bo też tak mieszkańcy robią. Przychodzą, pytają się, czego brakuje na daną chwilę i idą zrobić szybko zakupy.
Bo są to na pewno osoby, które nie przyjdą tutaj raz, prawda? Bo te rzeczy się przecież kończą.
Tak, aczkolwiek staramy się, żeby to były osoby, taką pierwszą wyprawkę, żeby dostały, tak? A już później no, gdzieś musi być jeszcze jest sezam, który daje też żywność, więc staramy się dawać po jednym razie, żeby każdy mógł dostać, a nie jeden bierze, weźmie bardzo dużo, a drugi nie dostanie nic. Więc staram się to gdzieś porówno wydawać.
Grupa PomagaMY Kołobrzeg działa przy Granicznej codziennie od dziewiątej do osiemnastej, choć w najbliższy weekend zaplanowano przerwę.
Ponieważ muszą troszkę wolontariusze już odpocząć, bo e, także wolontariusze pracują, więc idą do pracy rano, a po południu tu przychodzą i do wieczora siedzą, e, więc już tutaj widać to zmęczenie.
Grupa PomagaMY Kołobrzeg będzie działała przy Granicznej sześć do końca marca, choć jak mówi Sandra Kielnik-Kałużna, jeżeli będzie taka potrzeba, termin zostanie wydłużony. Zbiórka prowadzona jest także w magazynie Sezam przy ulicy Unii Lubelskiej.